Cześć siemanko, z tej strony Velios, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sami. W dzisiejszym odcinku zaczynamy klipy od areny PvP. Poszliśmy się trochę pobić, porywalizować z innymi graczami. Ja poszedłem tutaj z moją ekipką. Oprócz tego, że arena PvP to można rywalizować z innymi graczami, do tego są rankingi. Jeśli będziemy w top 3 najlepszych graczy, dostajemy wilka nad głowę. Jest to taka ranga, świadczy o tym, że byliście na podium w rankingu tygodniowym na arenie PvP. Oprócz tego, że tutaj możemy się pobić, możemy również walutę z areny PvP wymieniać na nagrody, kostiumy, nakładki, czy po prostu na jakieś ulepszacze, które są tam dostępne.
Words to describe this girl without being disrespectful. The way that booty moving, I can't take no more. Have to stop what I'm doing so I can pull up close. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful.
Na następnych klipach widzicie, jak staram się ulepszyć zbroję na P2 i udało się. Brakuje nam sfer zauroczenia, więc lecimy na Dungeon 202. Dungeon 202 wygląda tak, że zbijamy mini-bossa, następnie mamy 5 metinów. 5 metinów zbijamy bardzo szybko, następnie mamy 300 mobów. Po tych 300 mobach mamy już bossa, jest to szatan. Nie jest to ciężki dungeon, jedynie ból jest z nim taki, że po prostu te sfery bardzo słabo lecą. Z dungeonu powinno lecieć od 2 do 4 sfer, najczęściej leci 2, ale no to bardzo rzadko, czasem z 3-4 dungów macie dopiero 2 sfery, więc jest to bardzo czasochłonne w porównaniu do innych dungeonów. No i będziemy próbować pierwszo podbić tą zbroję, przy okazji będziemy latać koszmar, nie będę wam tego pokazywał, ale będę dodawał znaki, gdzie mi uda się dodać znaki, wtedy klip wstawię, bo nie ma sensu was zanudzać, jak wrzucam te znaki, a tam jest 10%, także pewnie w następnym odcinku będą klipy, jak będziemy to miksować, czy po prostu jak wsadzę już bonusy do tych znaków.
Take no more. Have to stop what I'm doing so I can pull up close. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. Damn girl, damn, she's a sexy
No i próba na P3 pierwsza, no i niestety zawiedliśmy, także będziemy dalej i dalej biegać tego szatana. Między lataniem dungeonów też na chwilę, że mamy alchemika zrobionego, także tworzymy alchemiki na legendy dla Borego, ale również też na zatokę potrzebujemy dobrego odpału, żeby to naprawdę w miarę szybko zbijać.
In my arms. Let's make the most of the night like we're gonna die.
No i tutaj zbijanie piratów z zatoki Alem, no i tutaj erotachy pozbijane, no i tutaj Diesel Alem.
Serdecznie go pozdrawiam. Sprzedałem mu klingę czarnoksiężnika, którą ma założoną za 6 KSM i do tego kupiliśmy amulet, który nam był potrzebny. P11 5 odpo na moby za 4 KSM. Wydaje mi się, że to była fajna cena. Także już mamy amulet 5 odpo i w następnym klipie powinniśmy robić cywilkę. W ostatnim odcinku wydropiliśmy ją, udało nam się wydropić, gildia nam przyznała ją, więc tutaj robimy rangę na pobocznej postaci z tą cywilką. Musimy wzmocnić co najmniej raz, żeby dostać to osiągnięcie. No niestety dostaje się tylko 10 punktów, także nie wiem, czy było warto. No i dodajemy wzmocnienia. To jest, zrobiliśmy jedną cywilkę, mamy 4 odpo, tutaj mamy 19 int, z tego względu, że nie mogłem znaleźć 20 int, więc będzie 19 na razie do połączenia serwerów, a później może uda mi się wydropić, a może kupić. Także mamy już dwie cywilki, możemy również wybijać, jak i nabijać bossy w ABS-ie. No i następne klipki, czyli zbijanie kraba, czyli klasyka gatunku. Askan nabijaliśmy tutaj, a raczej próbowaliśmy przebić chyba jedną z gildii. No i zobaczcie, jak to się skończyło.
You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments.
Jeśli ktoś z początkujących graczy mnie ogląda, w mieście Amra występują żywiołaki. Są to 4 rodzaje. Codziennie możemy oddać im 10 sztuk esencji, które wydropimy z bossów. Następnie oddajemy im i dzięki temu możemy zdobyć od 5 do 20 golda od nich. Do tego, jeśli oddamy im 30 razy esencję, po 30 dniach dostajemy nagrodę w postaci nakładki. Możemy wybrać sobie, jaką to jest nakładka i jest to nakładka za darmo. Tutaj ulepszamy runki, udało się w końcu ulepszyć runę chaosu. No i tutaj nowa perspektywa, w lewym górnym rogu staram się wybijać healerem, a tutaj bodym nabijam na Askanie. Wydaje mi się, że ta nowa perspektywa też będzie ciekawa. Będziecie mogli mieć podgląd, co aktualnie robię na healerze, ale też co się dzieje na bodym. Zmienię po prostu tą rozdzielczość, żebyście widzieli na pół ekranu, co się dzieje na bodym, a co się dzieje na healerze.
Następna próba z szatanem, zbroja P3, zawiodłeś, także będziemy dalej się z nią bawić. Następne klipy to jest ulepszenie, przerabianie Imperatora na kleje, czyli ostatni set biżuterii. No i bransoletka powiodła się, także super. Fajnie by było, jakby tak zbroję nam ulepszało. No i następny klip jest to Zuo. Następne Zuo, tylko to Zuo było inne z tego względu, że były tylko bossy z dungeonów. Ostatnio były same, większość była z map, tutaj administracja postawiła na bossy z dungeonów.
I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about
Tutaj ulepszenie brązy klejnotów na P2, zbrojki na P3 nie udało się, następny klip i udało się na P3, było mi niezmiernie miło, no ale na P4 znowu spaliło, także będziemy latać następny dungeon, czyli Area. Ostatni klip, czyli nabijanie WUMU, też bez większych problemów, po prostu sami to nabijamy. A co do konkursu, to wszystko jest w opisie, także na 100 subów na pewno przygotuję coś lepszego, może jakieś SM-ki po prostu od siebie dam. Także trzymajcie się, mam nadzieję, że wam się podobało. No i na razie, hejo!